Cześć, dzień dobry, tu Karola. Zjawiłam się, bo chcę pogadać o trochę innym temacie niż zwykle. Nie będzie to odcinek typowo rozwojowy, odpowiadający na pytanie z tytułu, ale mam taką potrzebę pogadać o moich odkryciach związanych z wyjazdem na kolejny festiwal Polandrock, który stał się już moją małą tradycją. I zapraszam Cię do spędzenia ze mną choć odrobiny Twojego czasu, a ja w tej odrobinie czasu spróbuję Ci opowiedzieć o tym, czego nauczyłam się na tym wyjeździe. A więc to już czwarty raz, gdy pojechałam na Polandrock, który wcześniej zwany był Woodstockiem. I za każdym razem wynoszę z tego wyjazdu naprawdę wiele nauki, wiele przemyśleń. Gdy pojechałam tam pierwszy raz, pamiętam, że byłam po prostu zafascynowana, ale był to ciężki początek. Pamiętam, że jak dojechałam na to pole po tym, po tej długiej wyprawie pociągiem, w tym wielkim upale, musiałam rozbić ten namiot, znaleźć to miejsce wśród tylu ludzi. Pamiętam, że wiele płakałam wtedy, już miałam takie, Boże, chcę wracać do domu, gdzie ja się wpakowałam. Ale to szybko minęło. <laughs> I, i później już byłam tylko zafascynowana i tak jest za każdym razem. I z tych wyjazdów zostało ze mną takie pewne przekonanie, że co roku po prostu będę tam jeździć, żeby się naładować tą cudowną energią, tą radością, tym luzem, tą zabawą em, od tych wszystkich wspaniałych ludzi, którzy, którzy tworzą to miejsce. No i tak też się stało. Zaczęłam jeździć tam co roku i gdy tam jeździłam, to później wracałam z tą swoją wielką miłością do siebie, do innych, do świata. Wracałam z taką nadzieją, że skoro tam jest tyle super ludzi i oni zbierają się co roku w tym fajnym miejscu, razem tak się ładują tą fajną energią, zarażają się od siebie wzajemnie, to oni przecież później z powrotem <laughs> jadą w ten świat, rozdzielają się w te różne miejsca w świecie. No i to znaczy, że oni chyba tą fajną energię, to to, co mają dobrego w sobie, dzielą się tym, nie? Więc na tym świecie musi być spoko. <laughs> W sensie idziemy chyba w dobrą stronę, dużo nas. No i tak wracałam sobie z taką radością, z takim luzem, z taką nadzieją na to, że, że jeszcze będzie spoko, skoro nas tyle. No i po prostu Zawsze po tym wyjeździe czuję takie dobro, taką otwartość i, i sama zaczynam być taką otwartością na siebie przede wszystkim. Przez ostatnie dwa lata, ze względu na to, co działo się na świecie, ze względu na pandemię, nie udało mi się pojechać na Woodstock. Dwa lata temu festiwal w ogóle się nie odbył, a rok temu był biletowany, było bardzo mało miejsc. No i wtedy odpuściłam, a pojechałam sobie na festiwal Wibracje i też było super. <laughs> Też ważne rzeczy się tam działy. Ale w tym roku Polandrock był, Polandrock był normalnie organizowany, więc nie było takiej opcji, <laughs> żebym się tam nie wybrała. Bo to już po prostu stało się moją małą wakacyjną tradycją. Oprócz tego, że wakacyjną, to też zazwyczaj urodzinową, bo mam urodziny siódmego sierpnia, a festiwal jest zazwyczaj w tych okolicach początkowo-sierpniowych. No i co? Pojechałam w tym roku, wróciłam i do teraz towarzyszy mi naprawdę ogrom przemyśleń, którymi chcę się z Tobą, z Wami podzielić. W tym roku jakoś stało się tak, że działo się tego dużo. Byłam tam z ważnymi dla mnie osobami i może też przez to czuję to wszystko jeszcze mocniej. Po prostu czuję, że ta edycja tego festiwalu miała dla mnie wyjątkowo duże znaczenie i chciałam się podzielić tym, co takiego się zadziało we mnie podczas tych czterech, pięciu dni. A więc co takiego wyniosłam z tego wyjazdu? Pierwsza rzecz, którą chcę się podzielić, jest taką dużą refleksją, która już kiedyś zagościła w moim życiu. Ona była już kiedyś odkryta, ta rzecz, ale jakoś dopiero teraz czuję, że wydarzyło się tak dużo wokół tego pojęcia ostatnio, że w końcu coś kliknęło, pstryknęło, jak to się mówi. Mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. Po prostu w trakcie tego festiwalu zobaczyłam, jak bardzo próbuję się ochronić przed różnymi sytuacjami. Sytuacjami, które w mojej głowie oznaczone są jako stresujące, nieznane, skomplikowane. Po prostu ujrzałam bardzo wyraźnie siebie W takim, w takim świetle, w takim kontraście. I zobaczyłam, jak mocno nie chcę wchodzić w te sytuacje, bo są one dla mnie pewnym zagrożeniem i ja się próbuję bronić. Bardzo często w mojej codzienności próbuję się bronić. Zamykam się w jakiejś skorupce, osaczam się w takim kokonie z kołdry albo z, ze śpiwora <laughs> I, i, i tam jest mi bezpiecznie i boję się bardzo opuścić tą kołderkę. Boję się tam wyjść i, i bardzo często się wycofuję, chociaż mogłabym w coś wejść, mogłabym czegoś spróbować, mogłabym się o sobie czegoś nowego nauczyć. A zwyczajnie w świecie często staram się rezygnować i wycofywać. I to przemyślenie było już ze mną długo, ale dopiero teraz w tych kontrastowych sytuacjach zobaczyłam to jeszcze mocniej i wyraźniej. I teraz y, czuję, że te kroki mogą być trochę bardziej świadome, jeszcze bardziej świadome, bo już kiedyś e, dużo takich kroków robiłam, żeby z tej kołderki wyjść, ale bardzo często bolało to mocno i dopiero teraz może po tych, po tej przerwie takiej kilkumiesięcznej, bo, bo miałam taką przerwę sama dla siebie, gdzie, gdzie trochę się wycofałam, gdzie odpoczywałam sobie od poszerzania tej strefy komfortu, bo, bo wcześniej zrobiłam dużo tych kroków i po prostu się tym zmęczyłam. I teraz czuję, że, że w końcu bardziej świadomie, jeszcze bardziej świadomie będę mogła na nowo coś zrobić, ale nie z tej pozycji muszę, tylko po prostu tak wyraźnie to zobaczyłam, że mam teraz takie zadanie sama dla siebie z tego festiwalu, że muszę po prostu zobaczyć, co jest moje, czyli czego ja naprawdę chcę, choć czasem się wycofuję i staram się tego nie robić, żeby się ochronić, a czego naprawdę nie chcę robić. No i to jest dobre pytanie. To jest dobra przestrzeń do tego, aby się nad tym zastanowić, bo bardzo często dzieje się tak, że ja bardzo chciałabym coś zrobić, ale z tego powodu, że oceniam to jako stresujące albo że wyjdę na głupią w tej sytuacji, No to naturalnym staje się, że chowam się w tą kołderkę i rezygnuję i wycofuję się albo odmawiam czegoś, choć wiem, że bym chciała. Pewnie też tak miałeś, miałaś. E, a może teraz jesteś w jakiejś takiej sytuacji, gdy się nad czymś zastanawiasz. No i właśnie to nasze zadanie, żeby zastanowić się, czy naprawdę tego chcemy, tylko się boimy, czy serio to nie jest nasze i nie chcemy się w tym babrać. No i to takie pierwsze ważne odkrycie, które kliknęło na festiwalu. Ciekawe, czy ty też zastanawiasz się nad tym czasem? Co jeszcze udało mi się zabrać ze sobą z powrotem po tym wyjeździe? A więc na pewno jest to większy luz, dystans i zabawa życiem. No i oczywiście danie sobie większej przestrzeni na próbowanie. I to takiej zdecydowanie większej. Bo widząc, jak ludzie bawią się tam życiem, jak korzystają po prostu z każdej minuty tego wolnego na tym polu, z tymi innymi ludźmi, którzy też mają wolne i mogą się bawić i specjalnie tam przyjechali, żeby spędzić te kilka dni w swoim towarzystwie, po prostu odkryłam, że ja ostatnio za bardzo wpadłam w jakieś takie rozwojowe sidła, że, że wpadłam tą jedną nogą w tą naukę, w chęć osiągania różnych rzeczy i tak, że cały czas coś robię, co ma mnie doprowadzić do czegoś. No i odkryłam, że dużo tego napięcia we mnie, że ja coś muszę, że coś powinnam. No a jak jest, że coś muszę i powinnam, to to przestaje mnie bawić, radować. To zaczyna być trudne, ciężkie, staje się obowiązkiem, więc z tego rezygnuję, bo mogę robić inne rzeczy. No i tak było nawet z podcastem, z Instagramem. Miałam sobie takie napięcie, że muszę to robić i za dużo było tego muszę, więc, więc odpuściłam. No i wiecie, cały czas robiłam sobie jakąś taką presję i ona była tak ciężka, że po prostu się poddałam, zanim zrobiłam na przykład ten odcinek podcastu, no bo jak coś jest takie trudne, to po co? Można przecież się zająć czymś innym. No a przecież mnie to bawi, nie? Przecież ja lubię te różne moje aktywności i to nie jest tak, że ja naprawdę muszę je robić. Ja po prostu chcę je robić. Więc muszę sobie skonfrontować to, tą presję swoją z własnymi chęciami.
No i to, to jest dla mnie ważne, bo naprawdę zaczęłam zauważać mocno w ciele, że ja jestem spięta, że cały czas y, jest we mnie jakiś lęk, napięcie. I, i już teraz jest lepiej, bo tak bardzo skrajnie, znowu kontrastowo zobaczyłam to na tym festiwalu, że ja nie mam tak, że na luzie się bawię tym wszystkim, że sobie jestem, mam wolne i po prostu się bawię. Nie, ja zawsze się zastanawiam, co muszę zrobić, żeby osiągnąć jakiś cel, co muszę zrobić, żeby jeszcze coś fajniej sobie żyć, nie? A tak naprawdę ja już sobie mogę fajnie żyć. <laughs> Mogę już to puścić. Więc małymi krokami ja decyduję, że rezygnuję z tego napięcia. Że po prostu fizycznie strzącham to z barków, z mojego czoła, z mojej klatki piersiowej, gdzie zazwyczaj czuję to całe napięcie. I po prostu tu w tym miejscu mówię, żeby sobie spadały, żeby to napięcie sobie odpuściło, bo po prostu ja już dziękuję. Ja chcę działać z pola energii, radości, zabawy i lekkości, a nie tego cholernego ciężaru, obawy, presji, zmartwienia, że coś muszę, bo inaczej czegoś nie osiągnę. Ja już podziękuję, naprawdę. <laughs> I, i teraz po prostu każdy dzień jest takim polem do odrzucania tego napięcia z tych moich barków. Bo założyłam sobie jakąś cholerną pelerynę bohatera świata, który y, będzie ciężko pracował, to osiągnie naprawdę dużo. Ech, no z tej pozycji, dziewczyno, to ty jedynie się nabawisz stresu i napięcia, tak jak już to zrobiłaś. Więc chcę powiedzieć sobie i tobie, jeśli też sobie założyłeś, założyłaś taką pelerynę bohatera świata, że wcale nie musisz być już bohaterem. Możesz wyluzować, możesz robić te wszystkie rzeczy, które robisz z totalnie innej pozycji, z pozycji radości, z pozycji energii do robienia tego, z pozycji czerpania z tego zabawy, a nie z pozycji uratuję świat, jeśli to wszystko zrobię. Nie walić to. Baw się tym wszystkim. Rób to z tej pozycji energii. Ciesz się tym, co jest ci dane przeżyć ze swoją niezwykłą ekipą bliskich ci ludzi. Po prostu ściągnij tą pelerynę I rób swoje. Tak na luzie, bo wtedy efekty są lepsze. Tym, co zawsze zabieram z Woodstocku, Polandrocku, jest po prostu większa wdzięczność. I ja często gadam o wdzięczności, bo to dla mnie ważne, ale czasem też o niej zapominam. A będąc w tym kurzu, w tym upale, kurzawie, na polu pod namiotem, bez dostępu do wody krok od siebie, po prostu włącza się jeszcze większa wdzięczność za takie oczywistości, które towarzyszą ci na co dzień, a trochę o nich zapominasz, bo stały się oczywistością. Więc po powrocie z festiwalu zawsze towarzyszy mi ogromna radocha z własnego kąta na tym świecie, które ma wygodne łóżko, ciszę, spokój, ciepło, ciepłą wodę, <laughs> bezpieczeństwo, łazienkę, po prostu yy, co tam jeszcze mam fajnego w domu? <laughs> Prąd. Ukochana wanna, do której czasem mogę wejść i wziąć ciepłą, pachnącą kąpiel. Po prostu dziękuję za to wszystko. To wszystko jest super i ja czasem zapominam o tym, ale jeju, to jest takie ważne i żałuję, że tak często tego nie widzę, że musi się wydarzyć jakiś taki ekstremalny wyjazd, żebym ja to doceniła. Włączam więc sobie większą wdzięczność za to, co czasem wydaje się oczywiste. Nie chcę tego już pomijać. To dla mnie naprawdę ważne. I polecam Ci zastanowić się teraz, co stało się dla Ciebie oczywistością, a życie bez tego nie byłoby takie fajne. I podziękuj sobie za to. Kolejną ważną lekcją, jaką wyniosłam z festiwalu, jest lekcja o tym, aby włączyć w swoim życiu jeszcze większą ciekawość na ludzi, bo często zamykam się na innych yy, przez jakąś pierwszą ocenę, ocenę, która przyjdzie mi na myśl i później okazuje się, że problem był tylko i wyłącznie w ocenie, a nie w tej osobie. I życzę sobie i tobie, żebyśmy o tym pamiętali, że to ocena jest problemem, a nie osoba, którą spotykasz. I ostatnią lekcją, nauką, którą wynoszę z festiwalu, jest takie przyzwolenie, które daję sama sobie. Karolina, możesz otwierać się na ludzi, nie musisz się tego bać.
Dla mnie to ważne zdanie, bo wiecie, zawsze wydawało mi się, że ja jestem mega otwarta i w ogóle nie mam problemu, żeby z kimś pogadać, żeby coś załatwić. Jestem dosyć wygadana, ekstrawertyczna, spoko, radzę sobie, nie? Ale zauważyłam, że tak naprawdę to nie do końca. W sensie zauważyłam, że mam pewien problem z zaufaniem do ludzi, żeby opowiedzieć szczerze o tym, co tak naprawdę głęboko czuję, co tak naprawdę jest we mnie, co się dzieje aktualnie. I że nie dzielę się tym tak często, jak mogłabym, chociaż bardzo tego potrzebuję. I był taki dzień na festiwalu, gdzie emocjonalnie nie czułam się najlepiej, bo właśnie te wszystkie procesy odkrywania różnych lekcji działy się we mnie. No i byłam płaczliwa, co chwilę, nie wiem, pomyślałam o czymś i chciało mi się płakać i było mi ciężko i za ciepło i jakoś tak w ogóle za dużo tego wszystkiego, nie? Ale mój chłopak zaciągnął mnie na warsztat o kryzysie klimatycznym, więc okej, okay, czemu nie? Usiedliśmy sobie w namiocie z innymi ludźmi, czekaliśmy, aż, aż wszyscy chętni się zejdą. No i pierwsze, co zauważyłam, wchodząc do tego namiotu i siadając, to usiadłam jak najdalej od innych, w samym rogu, na kocu. I jak to zauważyłam, to aż mnie zmroziło. Ja taka towarzyska, taka niby ekstrawertyczna, siadam gdzieś w ogóle najdalej w kącie, tak żeby tam od razu uciec w razie czego. Miałam takie wrażenie, że od razu chciałabym się wycofać, że nie, nie chcę brać w tym udziału, nie? Nie wiadomo, co tam będzie, ale wolę mieć dystans. No i skąd to się bierze? No znowu chcę się uchronić przed czymś, co jest nieznane, co jest, wydawało mi się, niebezpieczne. No i dobra, idziemy z tym przemyśleniem, z tą obserwacją dalej. Wszyscy się zebrali, prowadzący rozpoczęli. Ja byłam oczywiście bardzo ciekawa tego warsztatu, chociaż bałam się, że oprócz tego, że jest mi źle emocjonalnie, to, to jeszcze, wiecie, będziemy gadać o kryzysie i będziemy się skupiać na problemie i oj, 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 oj. Ale nie, było inaczej. No i e, przeszliśmy do warsztatów. Okazało się, że będziemy dzielić się na różne grupy, na trójki, na dwójki.
I nie zgadniecie co. Będziemy rozmawiać o swoich emocjach i uczuciach związanych z panującym kryzysem. Wow. Moja pierwsza myśl. Nie znam tych ludzi po lewej stronie i nie mam ochoty się przed nimi tutaj uzewnętrzniać. Myślałam, że przyjdę posłuchać o kryzysie, a tu co? No super. To mnie zaciągnął, nie? No ale okej, idziemy w to. To był yy, ciekawy eksperyment. Na początku przez, nie wiem, może dwadzieścia sekund się stresowałam, a później, no przecież to minęło, przecież było super. Rozmawiałam z ludźmi o tym, co czuję. Uważnie się słuchaliśmy, patrzyliśmy sobie w oczy. Każdy z nas się uzewnętrzniał. No to było cudowne. Później odkrywaliśmy swoje supermoce, odkrywaliśmy, jak możemy to kontynuować w swojej codzienności. Dawaliśmy sobie różne zadania, które możemy próbować w związku z rozwijaniem swojej supermocy. No i super to było, w sensie to jedno z najfajniejszych wspomnień z tego Woodstocku, z tego Polandrocku. Na tym warsztacie po prostu zrozumiałam, jak ogromną rolę mają dla mnie ludzie, znajomi i w ogóle jak ważne na świecie jest jednoczenie się z innymi cudownymi osobami, które cię rozumieją, które są w stanie cię wysłuchać, ale też które są w stanie podzielić się tym, co dla nich jest ważne. No i po prostu te dwie godziny totalnie odmieniły mój dzień. Czułam jakieś takie oczyszczenie, wdzięczność, że spotkałam takich fajnych ludzi. No i taką radość w serduchu. Po prostu wypełniała mnie jakaś taka inna energia i byłam gotowa, <laughs> żeby eksperymentować z tą swoją supermocą, o której powiedziałam na warsztatach. No, niesamowite to jest i po prostu ostatnią taką lekcją, która się łączy z tą, o której wspomniałam przed chwilą, jest to, abyśmy wszyscy, to tutaj apel, robię apel <laughs> do wszystkich, którzy słuchają, doceniajmy osoby, z którymi dzielimy swoje życie. Serio. To jest niesamowite, ale na tym festiwalu zobaczyłam, że te osoby, które ze mną tutaj przyjechały, są dla mnie super ważne i wyjątkowe. I jak zaczęliśmy tak o tym rozmawiać, to się dowiedziałam, że ja dla nich też. I ja bardzo rzadko walczę o znajomości. Jestem raczej słaba w utrzymywaniu znajomości i przyjaźni, bo, bo skupiam się często na swoich celach, no i jestem w związku i to tutaj sto procent uwagi staram się poświęcać.
No i są jeszcze rodzice, wiadomo. No i tak na te inne kontakty często mi nie starcza ani uwagi, ani pamięci, ani tego wszystkiego. Ale poczułam, że ja mogę to wziąć w swoje ręce i mogę docenić i zawalczyć o osoby, z którymi jestem na tym świecie, które są przy mnie gdzieś blisko w mojej codzienności. No bo one nie pojawiły się tak bez powodu. Nie pojawiłam się akurat w tym miejscu bez powodu. Poczułam taki, taką iskierkę, <laughs> taką iskierkę energii do tego, żeby stworzyć takie domowe ognisko ze znajomymi, żeby stworzyć taki przyjazny dom, taki kąt, w którym każdy mógłby się czuć wysłuchanym, bezpiecznym, utulonym, co kocham, zrozumianym, obojętnie co by się u niego nie działo. W mojej rzeczywistości nigdy nie było zbyt wielu znajomych, bo wciąż czułam, że jakoś się z wszystkimi mijam, że mało kto mnie rozumie i tak naprawdę wtedy zauważyłam, że ja po prostu nie daję się do końca zrozumieć, bo nie otwieram się na tyle, żeby ktoś mógł się ze mną zaprzyjaźnić, że ciężko tam do mnie dotrzeć. No i teraz po prostu czuję taką gotowość, żeby mówić do ludzi, którzy są ważni, że oni są dla mnie ważni i że ja chciałabym spędzać z nimi czas i że ja stworzę taką przystań dla tych wszystkich fajnych ludzi, którzy są w moim życiu. I chciałabym po prostu, żeby każdy z Was czuł, że tu też jest pewnego rodzaju przystań i że nie musimy już odgrywać bohaterów, którzy ciągle odgrywają, że są silni i pokazują, że dają sobie radę. Możemy te peleryny ściągnąć i możemy się tutaj rozgościć i być dla siebie, po prostu być dla siebie. Być dla siebie uważnymi, rozumieć się wzajemnie i ukochać, gdy tego potrzebujemy. Ech, no i kończąc już ten odcinek, chcę powiedzieć, żebyśmy po prostu odpuścili te wszystkie presje, ściągnęli te peleryny, po prostu kochali się wzajemnie, radowali się tym życiem, uśmiechali się i wygłupiali do siebie wzajemnie. No i z tymi życzeniami, z tymi przemyśleniami chcę cię teraz zostawić. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek dało się fajnie posłuchać, <laughs> bo był trochę inny i nagrywam go na jeszcze większym luzie, bo właśnie z pozycji tego luzu chcę teraz działać. To mi sprawia najwięcej frajdy. Życzę Ci, żebyś też odpuścił wszystko, co musisz i spróbował Przejść na pozycję działania z radości. <laughs> Życzę Ci cudowności. Do kolejnego odcinka. Do usłyszenia. Cześć!